Stałem się gdzieś. Okej, jedziemy dalej z tematem. Dobra, jestem w środku. Czy ja mam tutaj podpłynąć, czy jak? Chyba tak. Jezu, ale buja, ale buja.
Crow skopie nam tyłki, jeśli nie znajdziemy tego faceta.
Nie kurwa, gdzie wsadzili tę nieszczęsną łódkę, a nami jest kilkudziesięciu chłopaków. Jak on się dostał aż tutaj?
Nie wiem, ale jeśli nie chcesz czyścić kibli szczoteczką do zębów do końca roku, to lepiej go znajdźmy i to szybko.
Drużyna Alfa, natychmiast zgłosić się do stacji paliwowej. Powtarzam, drużyna Alfa wzywana do stacji paliwowej.
Co jest? Co jest?
Jeden zachlastany.
Skopię ci dupsko!
Jak mi powiesz, gdzie jesteś, to się skopiemy razem. A, i trafiam go nad głową. Dobra, przydałoby się jakieś medykamenty albo coś. Maczetą mogłem teraz walczyć. Nie wiem, czy to coś dałoby sens. Dobra, spróbuję przejść po cichaczu. Nie udało się.
Gdzie on jest?
Czyli nie tak jak trzeba.
Słyszałeś coś? Gdzie on jest?
Gdzieś na pewno.
Nie wiem, co to było.
Cokolwiek to było, nie obchodzi mnie.
Wentylacja jest spoko.
Słyszałeś coś?
Słuchaj, Jack. Robię co mogę, śledząc i ciebie, i wrogów. Ale sygnał jest przytłumiony przez to cholerne żelastwo. W tej chwili musisz radzić sobie sam.
Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci. Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci.
Nieważne, jestem nerwowy. Ale stację paliwową...
E?
Najlepszy proszek jest. No wychyl się.
Hej, kto tam?
Nie no, kurwa, ten NPC jest zrypany przeciwnik. Nie, nie spadaj! Ojej. Coś mnie załatwiło z góry.
Powiem wam tak, że deski to tu można bardzo łatwo zaliczyć. Dobra.
Pilnujcie się.
Słuchaj, Jack. Robię co mogę, śledząc i ciebie, i wrogów. Ale sygnał jest przytłumiony przez to cholerne żelastwo.
Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci.
W tej chwili musisz radzić sobie sam.
Więc to ukąszenie robi się większe i większe, i jakby wysypka na całej nodze.
Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci.
Stary, do kitu!
A ja na to, stary, po tym na pewno.
Do wszystkich, przypominam, każda nietypowa sytuacja ma być natychmiast zgłoszona przełożonemu.
On nie wie tego, że ja tu jestem. O Jezu, coś tutaj też nie pasuje mi. Ja to rozwiążę, tylko jeszcze nie...
Coś? Pilnujcie się.
No.
Cokolwiek to było, szkoda zachodu.
Cokolwiek to było, mam to gdzieś.
Boże, jakie teksty. Jak fajnie grać z dubbingiem.
Słyszałeś to?
Kiedyś nie miałem tej przyjemności, naprawdę mówię wam.
Słuchaj, Jack. Robię co mogę, śledząc i ciebie, i wrogów. Ale sygnał jest przytłumiony przez to cholerne żelastwo.
Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci.
W tej chwili musisz radzić sobie sam.
Nieważne, to pewnie nic.
Drużyna Beta, zgłosić się na pokład
Okej, poradzę sobie.
Wysypkach, ale stację
trzeci.
Jeszcze nie wiem jak, ale sobie poradzę.
paliwową Widziałeś coś? Nie ruszaj się. Co jest?
Jeszcze jeden powinien być tu.
Do wszystkich, przypominam, każda nietypowa sytuacja ma być natychmiast zgłoszona przełożonemu.
No, a teraz to wyjaśnieni. Raz, dwa. Tylko medykament by mi się przydał. Bo trochę z tym krucho. Jest pancerz? Proszę.
Nadlatuje samolot, drużyna Delta zgłosi się na lądowisko.
Delta Force. Grał ktoś w ogóle was w Delta Force?
Do wszystkich to ogłoszenie BHP. Wszyscy mają uważać na jedzenie lub picie, które leżały na słońcu przez dłuższy czas.
Jest alarm. Ni cholery nie wiem jak iść.
Wszystkie grupy naprawcze nadciągają uszkodzone pojazdy.
Czy ja dobrze idę? Tu byłem na pewno.
Przygotować się do ich odbioru i naprawy.
Co on wyprawia?
Tam jest zejście na zewnątrz. Mnie interesuje, co tu wewnątrz jest. Kasiorka czy amunicja? W sumie amunicja bardziej to wygląda. O, tego mam sporo, to to zużyjemy. Najpierw skontroluję, co tu jest. Przyczajony tygrys.
Wszyscy inżynierowie i technicy, zacząć inspekcję wszystkich połączeń i generatorów.
Nie mogę tego otwierać? Nie.
Wszystkie kable mają być dokładnie sprawdzone.
Otwieramy szafkę? Nie, nie, to jeszcze nie ta wersja gry, kiedy można było otwierać szafki. Chociaż w Max Payne już można było.
Jakiś ślad fal?
Nie, chyba że była sprytnie przebrana za tego najemnika, który próbował mnie zabić.
Gdzie on uciekł? Wypłoszyć go?
Aj, załatwiają mnie z prędkością światła i to jest niby średni poziom. Ja czuję się, jakbym grał na hardzie. Naprawdę.
Widziałeś coś?
Coś na pewno widzieli. No i weź tu bądź mądry i pisz wiersza, najlepiej poematy. Jak ja w tego Far Cry'a kiedyś grałem, to ja nie mam pojęcia. Chyba na łatwym poziomie trudności.
Co się stało?
Jak to co się stało? Twoich ziomków wyrąbało. Coś, ktoś jeszcze tu jest. Może gdzieś tu. Jest, był, znalazłem. Dobra, załatwiony. Czy gdzieś będę miał kolejny problem, czy już mogę normalnie przejść? Chyba mogę normalnie przejść. Przydałaby mi się apteczka. Apteczka by mi dużo dała.
Zapis gry. No super.
Jesteśmy atakowani, on chyba szuka tej dziewczyny.
Nie znajdzie jej! Zabieramy ją do bunkra. Crow, bez odbioru.
Wychodzi na to, że sami musimy się bronić.
Gotujcie się!
Załatwiony.
Nie ma tu Val, ale znalazłem jej aparat. Jest też teczka jakiegoś wesołka nazwiskiem Krieger.
Ten archipelag to idealne miejsce na moje badania. Te wyspy leżą daleko od międzynarodowych szlaków handlowych.
Bardzo dziwne.
Mogę prowadzić badania bez obaw, że pojawi się tutaj ktoś z zewnątrz. To zajmie trochę czasu, ale przyszłość ludzkości zależy od sukcesu moich badań. Nie zawiodę mojego przeznaczenia.
O, jaki twardy.
Doyle, zabierają Val do miejsca, które nazywają bunkrem. Gdzie to jest?
Znam to miejsce, ale jest silnie strzeżone. Znajdź łódź, spotkamy się.
Jestem w drodze.
Jeszcze telefon z klapką. Dobrze, jest apteczka. Subcio. Jest broń.
Dobra, przeszukajmy cały ten teren.
Uwaga, cały personel!
Nie chcę
Intruz
Oż kurwa.
ryzykować.
na terenie bazy.
Wiemy, że ten facet jest gdzieś tutaj.
Wszystkie posterunki.
Skąd on się tutaj wziął?
Zachować czujność.
Co on jest? Jakieś oddziały specjalne?
Nie wiem, nie.
Dokładnie. Oddział specjalny. Patologii. Dobra, przechodzimy na górę. Mam pancerz, mam apteczkę. Ogólnie z tą grą zeszło mi się trochę dłużej, ale nie chciałem pokazywać wszystkich dentek, bo były one trochę nudne. Szczerze powiedziawszy, zapraszam na kolejny odcineczek. Tym razem będziemy się spodziewać jakiegoś przyszłego helikoptera. Najgorzej mi powiedzieć to, że mimo że wybierając poziom średni, tak trochę się czułem ciężej. Nie będę tego zmieniać, ale w każdym bądź razie tych desek pewnie zaliczę jeszcze więcej.